Fundacja Rozwoju Demokracji Lokalnej imienia Jerzego Rogulskiego jest jedną z najstarszych i największych organizacji pozarządowych wspierających jednostki samorządu terytorialnego. Bardzo dużą wagę przykładamy do jakości funkcjonowania samorządu terytorialnego. Organizujemy szereg szkoleń, fora branżowe, między innymi kongresy ogólnopolskie oraz rankingi, tak jak ten w województwie pomorskim wraz z Głównym Urzędem Statystycznym. Ranking to jest taki instrument, który służy wspieraniu, docenianiu, ale też wyłanianiu tych gmin, które szczególnie odznaczają się rzetelnością, solidnością, wysokimi jakościami usług publicznych. A nade wszystko ranking jest taką okazją do tego, żeby gminy mogły sprawdzić się, poddać się takiemu sprawdzianowi, testowi.
Reprezentuję na dzisiejszej gali Urząd Statystyczny w Gdańsku, który jest partnerem w tym projekcie Ranking Gmin Województwa Pomorskiego. Zadaniem Urzędu Statystycznego, głównym zadaniem było dostarczenie danych statystycznych do obliczenia wskaźników i w konsekwencji wskaźnika syntetycznego opisującego poziom rozwoju gmin województwa pomorskiego. Te wskaźniki obliczyliśmy i w konsekwencji dokonano uporządkowania gmin według wielkości tego wskaźnika syntetycznego.
To jest bardzo ciekawa inicjatywa, na pewno mobilizuje również do działania wszystkie gminy po to, aby w tym rankingu nawet się pokazać. No, pewnego rodzaju rywalizacja, ale myślę, że zdrowa, dobra rywalizacja, która prowadzi tylko i wyłącznie do rozwoju gmin i do poprawy tych warunków życia w gminach.
Właśnie miałem przyjemność odebrać nagrodę za trzecie miejsce dla gminy Kosakowo w kategorii gmin wiejskich w województwie pomorskim. To jest kolejny raz docenienie pozycji gminy Kosakowo na mapie województwa pomorskiego. Jesteśmy gminą, która bardzo dynamicznie się rozwija. Z roku na rok mamy coraz więcej osób, które mieszkają na terenie naszej gminy. W związku z tym wzrastają I wszystkie potrzeby, ale też wszystkie dochody budżetowe, wszystkie wskaźniki. Także bardzo cieszy ta nagroda i mamy nadzieję, że ten rozwój będzie cały czas tak bardzo dynamiczny i że w przyszłym roku będę miał przyjemność również tutaj w tym rankingu się znaleźć. Ten ranking jest zawsze bardzo profesjonalnie i skrupulatnie policzony. Widać było, że są przetasowania w rankingu, są gminy, które oczywiście delikatnie spadły w rankingu, są też gminy, które zajęły wyższe notowania, także bardzo ciekawy ranking i myślę, że w perspektywie wielu lat będzie można z tego wyciągnąć bardzo fajne wnioski i mieć bardzo takie ciekawe porównanie we wszystkich statystykach.
No jak zwykle wysoko, co prawda druga, w której uczestniczymy, ale jesteśmy bardzo zadowoleni i dumni z tego faktu, że tak wysoką nagrodę otrzymaliśmy. Jesteśmy na pierwszym miejscu w powiecie. No, zawsze staraliśmy się i staramy rzetelnie wykonywać nasze usługi, naszą służbę na rzecz lokalnej społeczności. No i cieszę się niezmiernie. Myślę, że i zarówno pracownicy urzędu, jak i radni będą zadowoleni z tego faktu, że tak wysoką nagrodę uzyskaliśmy.
Niedawno, muszę powiedzieć, oglądałam ranking i galę z ubiegłego roku i tam padły takie słowa, że pierwsze miejsce zobowiązuje i niezwykle się cieszę, że w tym roku udało się również zająć to pierwsze miejsce w województwie pomorskim w kategorii gminy wiejskie. Okazuje się, że ten rok wykorzystaliśmy bardzo, bardzo dobrze. To był rok bardzo pracowity i z tego miejsca chciałam bardzo podziękować wszystkim moim pracownikom, z którymi współpracuję na co dzień, państwu radnym, sołtysom, mieszkańcom, bo to, kochani, nasz wspólny sukces. To się okazuje, że warto pracować, warto realizować marzenia, warto realizować rzeczy wręcz czasami wydawałoby się niemożliwe. Wszystko jest możliwe, jeżeli bardzo, bardzo tego chcemy. Jeszcze raz bardzo dziękuję i mam nadzieję, że w przyszłym roku znowu będziemy mieli okazję odebrać tak piękną nagrodę. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo za wręczenie nagrody. Otrzymaliśmy pierwszą, jesteśmy liderem powiatu wejherowskiego. Tak jak burmistrz Michał Pasieczny zawsze powtarza, działamy dla społeczeństwa, działamy razem, idziemy razem, zdobywamy razem. I właśnie w ten sposób dla społeczeństwa, ze społeczeństwem i dla nas wszystkich chcemy działać, działać będziemy.
Gmina Miejska Łeba została bardzo wysoko oceniona przez niezależną, proszę bardzo, Fundację Rozwoju Demokracji Lokalnej. Także była to bardzo obiektywna ocena naszej działalności, która zmierza ku jednemu celowi. Poprawa życia mieszkańców miasta i przybywających i wypoczywających turystów w mieście Łeba.
Udaje nam się to osiągać dzięki rozsądnej, prowadzonej polityce zrównoważonego rozwoju, ale chcę się pochwalić, dlaczego my to robimy. Właśnie ta niezależna z tyłu instytucja opracowała dla nas wieloletnią strategię rozwoju i my ją skrupulatnie staramy się realizować. Oczywiście nie odbywa się bez konfliktów. Zamiana inwestycji, realizowanie innych inwestycji, które oczekują radni i mieszkańcy. Natomiast ta strategia jest bardzo przemyślana, jest bardzo rozsądna, ona wymaga tylko aktualizacji, bo warunki wokół nas, rzeczywistość wokół nas się bardzo szybko zmienia i my tylko robimy drobne korekty, które pozwalają, jeszcze raz powiem, zrealizować wszystkie lub większość oczekiwań mieszkańców i turystów i co do czego nas doprowadziło, do dzisiejszego olbrzymiego wyróżnienia, które jest dla mnie osobiście olbrzymim zaszczytem.
Nagrodę otrzymaliśmy w rankingu gmin miejsko-wiejskich. Pierwsze miejsce w województwie pomorskim. No jest to dla mnie duża satysfakcja. Serdecznie gratuluję moim mieszkańcom i wszystkim współpracownikom, których to zasługa. I tutaj kategoria jest, wiadomo, z nazwy to te gminy, które mają status miejsko-wiejski. Dodam jeszcze, że w województwie znaleźliśmy się na drugim miejscu, co wydaje mi się jest jeszcze większym wyróżnieniem. Też nie będę ukrywał, że tutaj w topie tego rankingu były gminy turystyczne, bo ranking dotyczy tego, co robimy dla społeczności lokalnej, całokształtu działalności gminy. I no, tutaj już drugi rok z rzędu zajęliśmy tak wysokie miejsce, także bardzo z tego powodu się cieszę. Myślę, że jest to cenna inicjatywa, bo tutaj przypomnę, to jest ranking no, z założenia niezależny, bo opierający się na danych statystycznych opracowywanych przez Wojewódzki Urząd Statystyczny. Także wydaje mi się, że jest on potrzebny, tym bardziej, że organizatorzy dają możliwość zapoznania się i z metodologią, i przede wszystkim z wynikami, jakie poszczególne gminy osiągają, także można no, wyciągnąć z tego wnioski, zastanowić się, co poprawić, żeby było jeszcze lepiej. No, dobro naszych mieszkańców na pierwszym miejscu.
Za nami kolejna edycja rankingu gmin województwa pomorskiego. W rankingu było sporo zmian, było dużo emocji. Uczestnicy mieli przyjemność wysłuchania wspaniałego koncertu piosenek Wojciecha Młynarskiego z bardzo aktualnym przesłaniem dotyczącym naszej rzeczywistości i naszych relacji międzyludzkich. A wszystko to na tle wspaniałego widoku Zatoki Gdańskiej.